Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Sportowa.tv. Cykl z piłką w eter powoli dobiega końca. Jest to ostatni odcinek z tej serii na tym właśnie kanale, więc bardzo serdecznie Państwu dziękuję za wszystkie materiały prześledzone z moim udziałem, mojego autorstwa, szczególnie te o Euro 2024, o barażach i podsumowania Ekstraklasy pierwszej, drugiej ligi. Bardzo serdecznie dziękuję, a dziś zapraszam na podsumowujący odcinek tego całego cyklu, w którym skupimy się na najbliższym sezonie, na sezonie 24/25 w polskiej lidze, ale nie tylko, bo omówimy sobie znów najciekawsze transfery z udziałem klubów Ekstraklasy, ale też i znajdzie się w tym zestawieniu kilku Polaków. Bardzo serdecznie zapraszam do śledzenia. Nie będę ukrywał, że zestawienie to zdominują gracze Legii Warszawa, która bądź co bądź wyrasta na faworyta do wygrania ligi. Oczywiście ja mam jakby świadomość tego, że mówi się to co roku w kontekście stołecznego zespołu, ale taka jest prawda, że jest to drużyna chyba z największą renomą w polskiej Ekstraklasie i grzechem byłoby tak nie stwierdzać. A na pierwszy plan wysuniemy sobie dziś Kacpra Chodynę. Bardzo ciekawe te ostatnie lata w wykonaniu Legii, bo jest widoczny ten zaciąg z Zagłębia Lubin. Mamy m.in. Bartka Slisza, który wypłynął za ocean na szerokie wody do Atlanty United. To mówiłem w kontekście tych zimowych transferów. Był on na Euro. No okej, Bartek Slisz może jakoś się specjalnie nie wsławił swoimi występami na Mistrzostwach Europy, ale mimo wszystko jest to jakaś tam wartość dodana do polskiej reprezentacji, szczególnie że no, tych defensywnych pomocników mamy całkiem sporo, ale potrzebna jest taka zdrowa rywalizacja, konkurencja i chyba po to Bartek Slisz został powołany przez Michała Probierza. Ale tak wracając do Kacpra Chodyny, to ma on za sobą bardzo dobry sezon. Oczywiście występował w Zagłębiu Lubin od wielu, wielu lat, ściągnięty w 2017 roku, w lutym dokładnie, z zespołu U19 poznańskiego Lecha. Ostatni sezon 33 występy, 7 goli, 10 asyst, a więc dwucyfrowa liczba tych ostatnich podań i naprawdę od kilku dobrych lat to był filar Zagłębia Lubin. I też Zagłębie ma to do siebie, że lubi tych piłkarzy sprzedawać gdzieś do lepszych klubów za granicę, na przykład Łukasza Łakomego czy właśnie Bartka Slisza, także jest w Legii Warszawa Dominik Hładun, z którym Kacper Chodyna się pewnie będzie dobrze dogadywał. No i jestem ciekaw, jak będzie wyglądała ta prawa flanka Legii Warszawa w przyszłym sezonie. Czy jednak dalej tam będzie występował Paweł Wszołek, czy jednak no, Kacper Chodyna go wygryzie. No wiemy, że Wszołek ma dużo większe doświadczenie, między innymi w lidze niemieckiej, w lidze angielskiej, ale Kacper Chodyna też może być takim cichym bohaterem w niektórych momentach. On w Zagłębiu występował początkowo na pozycji prawego obrońcy, dopiero potem został przemianowany na prawego pomocnika. Legia myślę, że będzie miała z niego sporą pociechę. No i zobaczymy, no czas pokaże. Ja wiem, że się powtarzam i wiele razy używam tej frazy, że właśnie zobaczymy, czas pokaże, ale Kacper Chodyna myślę dobrze zaaklimatyzuje się w warszawskim zespole, no i kto wie, może już w pierwszym sezonie sobie Legia tutaj z Kacprem Chodyną, no mam tu na myśli Kacpra, że zagra w europejskich pucharach, bo tego jeszcze nie doświadczył. Jeszcze na koniec cena, bo Legia zapłaciła Zagłębiu 860 tysięcy euro. To jest dość pokaźna kwota, która pewnie będzie dobrze zagospodarowana przez zespół Zagłębia. W tym momencie wartość rynkowa Kacpra Chodyny, który będzie w Legii według Transfermarktu występował z numerem 11, to 1,2 miliona, a jego menedżerem jest Fabryka Futbolu. Też dosyć, dosyć znana marka. Mówiłem o Young Boysach, ale zostajemy w klimatach warszawskiej Legii. Jean-Pierre Nsame, 31-latek z Kamerunu, przeniósł się na zasadzie wypożyczenia na Łazienkowską. On w ostatnim sezonie występował we włoskim Como, gdzie w 8 spotkaniach nie zdobył niestety żadnej bramki, ale wcześniej występował przez też długi okres właśnie w Young Boysach, czyli aktualnym klubie Łukasza Łakomego. Były nawet lata, kiedy zdobywał ponad 20 bramek w sezonie. Tak było w sezonie 22-23, a także w sezonie 19-20. Wówczas w 32 meczach 32 gole. Czyli tak naprawdę co mecz Kameruńczyk wpisywał się na listę strzelców. 2,8 miliona w tym momencie to jest wycena Jeana Pierre'a Nsame. No, jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Legia miała dobrych napastników, rzeczywiście. Tomasz Pekhart to już taki etatowy, można powiedzieć, snajper. No gdzieś tam próbował się przebijać Blaž Kramer, także Marc Gual, specjalnie właśnie ściągnięty w zeszłym sezonie z Jagiellonii Białystok, ale jednak czegoś brakowało. Może to jest właśnie recepta, to jest to antidotum na zdobycie wyższego miejsca w lidze, bo Legia trzecią lokatą na pewno się nie zadowoli. Myślę, że tutaj będzie walka o mistrzostwo, a Gonzalo Feio to jest trener, który może nie ma aż tak bogatego doświadczenia, ale pracował z Markiem Papszunem w Rakowie, pracował w Motorze Lublin, który awansował do Ekstraklasy. No to już jest jednak coś, jednak można wnioskować o tej Legii, że będzie ona mocna, a oprócz Jeana Pierre'a Nsame do klubu z Warszawy przenosi się także Ruben Vinagre. Ruben Vinagre to 25-letni lewy pomocnik, ale też może grać jako lewy obrońca, wyceniany w tym momencie na 2,4 miliona euro, wypożyczony z portugalskiego Sportingu. Sportingu, do którego przeniósł się notabene Vladan Kovačević z Rakowa Częstochowa. Mówiło się jakiś czas temu, to już no spory kawał czasu, myślę spokojnie z 2 lata temu o Benfice, a tu jednak do lokalnego rywala powędrował golkiper medalików. W przeszłości Vinagre występował także w takich drużynach jak Hull City chociażby, Everton, Wolverhampton, Famalicão, Olympiakos czy Monaco, a więc to już są marki ograne w europejskiej piłce na arenie międzynarodowej, no bo Wolves też miał takie dobre momenty, kiedy nawet chyba występowało w Lidze Europy. 1,74 m wzrostu, a więc stosunkowo mało jak na defensora, ale myślę, że będzie nadrabiał ogólnie takim wyszkoleniem piłkarskim, no bo kształci się pewnie pod batutą trenerów, pod egidą trenerów z najwyższej półki. No i Legia się zbroi, Legia naprawdę może być mocna. Raz jeszcze to podkreślę, Legia jest sfrustrowana, myślę, poprzednim sezonem i nie dziwota. No, Legia naprawdę mogła pokazać się o wiele lepiej. Na pewno dobrze pokazała się w fazie grupowej Ligi Konferencji, kiedy ograła Aston Villa, ale później coś nie zagrało już z tym Molde, no i wszystko się wysypało, odjeżdżały też powoli w lidze Jagiellonia i Śląsk. No i skończyło się chyba nieco szczęśliwie na tym trzecim miejscu, bo o nie zabiegało sporo zespołów, nawet z lokat 4-6 czy nawet 4-7 w pewnym momencie. Nie można tego sezonu chyba spisać na straty, jeżeli chodzi o Legię, ale to wywalczenie Trzeciego miejsca brązowego medalu Mistrzostw Polski to nie jest szczyt, to nie jest Mount Everest, to nie są wyżyny umiejętności piłkarzy Gonzalo Feio. No ale cóż, nie ma tutaj co dywagować nad poziomem sportowym, omawiamy transfery. Wcześniej mówiłem o Zagłębiu Lubin, a tam właśnie przeniósł się z Warty Poznań, która spadła z ligi, Kajetan Szmyt. Kajetan Szmyt to młodzieżowy reprezentant Polski, wyceniany na 1,5 miliona euro, 22 lata w tym momencie tego zawodnika. I on zna też specyfikę gry na Dolnym Śląsku, bo grał m.in. w Górniku Polkowice w pierwszej lidze, ale pochodzi z Poznania, grał w Warcie i tam chyba złapał taką optymalną formę, która zaprocentowała tym i zaważyła na tym transferze do Zagłębia Lubin. Niestety jednak dla drużyny z Dolnego Śląska nie będzie on dostępny przez pierwsze kilka spotkań, ponieważ Zagłębie było na zgrupowaniu w Morawskich Toplicach w Słowenii. No niestety tam Kajetan Szmyt doznał urazu pęknięcia obojczyka w jednym z meczów, dokładnie z drużyną NK Nafta Lendawa. Zagłębie też się wzmocniło, bo pozyskało m.in. Adama Radwańskiego z Brukbetu Termaliki Nieciecza, a także na zasadzie wypożyczenia przeniósł się Václav Sejk, który ostatni sezon spędził w Holandii w drużynie Rody Kerkrade. No i tam na zapleczu Eredivisie w 15 spotkaniach strzelił bodajże 8 lub 9 bramek. To nie jest ważne. Ważne są natomiast transfery też i innych ekip, na przykład takich Beniaminków, bo trzeba sobie powiedzieć co nieco o takim Motorze Lublin, ale także o zeszłorocznym Beniaminku, który się utrzymał w 100. rocznicę powstania klubu, a więc o Puszczy Niepołomic. Jeżeli chodzi o drużynę Żubrów, no to z całą pewnością stawiają oni na obronę i tak do zespołu z Niepołomic przyszli m.in. Dawid Abramowicz z Radomiaka, czy Dawid Szymonowicz z Warty Poznań. Za tego pierwszego zapłaciła Puszcza 45 tysięcy euro. Za drugiego nie ma podanej kwoty, jest tu informacja, że bez odstępnego. Natomiast Roman Jakuba, Ukrainiec, który znajdował się na wypożyczeniu w zeszłym sezonie w drużynie Tomasza Tułacza, został wykupiony z łotewskiej Valmiery za 780 tysięcy euro. To jak na standardy klubu z tak malutkiej miejscowości, to naprawdę robi wrażenie.
Poza tym także Michal Siplak, 28-letni zawodnik Górnika Zabrze, już stał się graczem Puszczy. I Patryk Kieliś, bardzo ciekawa postać, bo poprowadziła Hutnika w zeszłym sezonie drugiej ligi bardzo wysoko. No Hutnik nie zakwalifikował się do baraży, było bardzo blisko, wcześniej też były perturbacje, no bo Hutnik chyba kosztem Wigier został w tej drugiej lidze, to już jakiś czas temu. No i tak sobie dosyć dobrze radził. 23 lata, na pewno może rozwinąć skrzydła. Sporo też powrotów z wypożyczeń, no i Puszcza, która no tą końcówkę sezonu 23-24 miała dosyć, dosyć fajną i też fajnie, że się utrzymała w lidze. Tam większe problemy miała oczywiście Korona, która w ostatnim meczu dopiero przy Bułgarskiej to utrzymanie sobie zapewniła. No zbroi się, pewnie też bronią będą te wyrzuty z autu, ale na przykład Puszcza taka pozbyła się Kamila Zapolnika, który odszedł do Bruk-Betu Termaliki Nieciecza, no ale wrócił Muris Meszanowicz, też były zawodnik Termaliki, także może będzie dobrze, może nie będzie aż tak źle. Na pewno są to doświadczeni zawodnicy, ten powracający Meszanowicz czy Abramowicz. No, Puszcza bardzo, bardzo ciekawe, ciekawe ruchy, ale Motor nie mniej interesujące. Zbigniew Jakubas nie szczędzi pieniążków przed startem rozgrywek i do Motoru Lublin, do Ekstraklasy w ogóle powraca Krzysztof Kubica. On grał w przeszłości w Górniku Zabrze, a więc w drużynie z Górnego Śląska i w 2022 roku przeniósł się do włoskiego Benevento. Teraz powraca na zasadzie wypożyczenia. Przeniósł się do Motoru Lublin na cały sezon. Defensywny pomocnik, 1,93 m wzrostu, bardzo postawny zawodnik, 24 lata, także stosunkowo też jest jeszcze młodym graczem. Chyba tylko jedną bramkę zdobył w dwudziestu kilku występach w lidze włoskiej w barwach Benevento, które grało w Serie C.
Tak, 26 meczów, jedna bramka, 4 żółte kartki, tylko 670 minut rozegrane dla tego zespołu. W przeszłości także Chrobry Głogów, dla którego zagrał 17 spotkań. W Serie B także Benevento zagrało i tam właśnie większość z tych minut rozegrał Krzysztof Kubica. No ja bardzo sobie cenię tego zawodnika, bo pamiętam jeden mecz Górnika Zabrze tutaj na stadionie blisko mnie w Lubinie, kiedy właśnie chyba Krzysztof Kubica wpisał się na listę strzelców. Wówczas Górnik Zabrze wysoko wygrał chyba, nie wiem, nawet chyba z 4-0. Próbuję sobie teraz odwinąć szybciutko to spotkanie, nie wiem, czy mi się uda. 4-2. No to troszeczkę się pomyliłem, ale wtedy właśnie strzelił bramkę Krzysztof Kubica, który właśnie grał na pozycji defensywnego pomocnika, ale widzę, że też może grać na pozycji ofensywnego pomocnika, też na środkowej obronie. Miał jakieś takie małe epizody, ale głównie jest to szóstka, no i Motor Lublin, który przecież w barażach ograł Arkę Gdynia w samej końcówce. Niesamowity wyczyn naprawdę Motoru Lublin. No, próbuje też zacieśniać te szyki defensywne i pewnie z tego względu ściągnięty Krzysztof Kubica, ale pewnie tych transferów jeszcze będzie więcej. No pewnie będzie się jeszcze mówiło o wzmocnieniach, a na przykład no taki Jacques Ndiaye był bardzo dobrym wzmocnieniem i to on dał Motorowi awans do Ekstraklasy. Jest parę powrotów z wypożyczeń, m.in. Mikołaj Kosior, także Patryk Romanowski i też Marek Bartosz, obrońca, przyszedł z Podbrezowej. Na pewno jeszcze z ciekawszych transferów można wymienić takich zawodników jak Bartosz Biedrzycki, który zasilił szeregi Cracovii w poprzednim sezonie, grał w Polonii Warszawa. Także Hubert Sobol, na temat którego się wypowiadałem w podsumowaniu minionego sezonu drugiej ligi. On walczył przez długi, długi czas o koronę Króla Strzelców. No mówiłem o Kamilu Zapolniku, na przykład Adam Zrelak też ze zdegradowanej Warty Poznań jednak zostaje w Ekstraklasie w GKS-ie Katowice. Maciej Kikolski też przenosi się do Radomiaka. Też była informacja, że Radomiaka może zasilić Chińczyk Wu Shaokong, obrońca. Także też bardzo ciekawe jakby rejony, żeby tutaj właśnie zawodnika azjatyckiego ściągnąć. Luka Zachowicz przechodzi z Pogoni Szczecin do Górnika Zabrze.
Shuma Nagamatsu, też bardzo ciekawy zawodnik, wyróżniał się w drugiej lidze, wyróżniał się w pierwszej lidze, on przechodzi do Korony Kielce. Poza tym no już nie ma aż takich wielkich nazwisk, na przykład możemy też kojarzyć Joseme, który zamienia Ruch na Górnik Zabrze, taki no można <laughs> powiedzieć transfer bardzo odważny, bo to przecież dwa sąsiadujące ze sobą kluby. Szymon Weirauch przechodzi z Zagłębia Lubin do Lechii Gdańsk, też bardzo ciekawy na pewno transfer przyszłościowy. No ale i tak na czele mamy tego Nsame. Borja Galan także z Odry Opole do GKS-u Katowice. Lukinia zwraca też po wielu latach do Legii Warszawa. On też chyba w MLS-ie grał, ale ostatnimi czasy w Fortalezie. No i co? Filip Rejczyk też do Śląska Wrocław, Jacek Podgórski z Korony Kielce do Miedzi, ale Miedź to już nie ekstraklasa. No mnóstwo, mnóstwo tych transferów, ale myślę, że takie już, jeżeli chodzi o naszą rodzimą ligę, najistotniejsze omówiłem, ale jeszcze czas na trzy bardzo ciekawe wątki, bo na przykład Piotr Zieliński, oczywiście o tym mówiło się już od dłuższego czasu, zmienia barwy, ale nadal jest to niebieski trykot meczowy, tylko że nie Napoli, a Inter Mediolan. Od lipca jest właśnie zawodnikiem niebieskiej części, drużyny z niebieskiej części Milanu, Piotr Zieliński, w przeszłości też Empoli, Udinese, no wiemy, że on tutaj na Dolnym Śląsku się wychowywał, pochodzi z Ząbkowic Śląskich, no podpora reprezentacji Polski, 22 miliony euro to jego wycena, umowa obowiązuje do czerwca 2028 roku i to tak naprawdę chyba, jeżeli chodzi o Polaków, największy transfer. No tak sobie próbuję też prześledzić, czy ktoś z Polaków występujących na Euro zmienia barwy klubowe. A do tego, moi drodzy, o czym zapomniałem wspomnieć podczas nagrywania, Wojciech Szczęsny, który był bardzo blisko transferu już do Al Nassr i gry z Cristiano Ronaldo, który też walnie się do tego przyczynił, ale jednak pojawiły się wątki odnośnie przenosin do Monzy, czyli pozostanie w lidze włoskiej. Prawdopodobieństwo tego transferu według Transfermarktu maleje, w tym momencie wynosi mniej niż połowę, bo 40%, ale no ciekawe, ciekawe jak potoczą się losy Wojciecha Szczęsnego i jego dalszej kariery. Na pewno blisko zmiany klubu był Jakub Moder. Mnóstwo się mówiło o tym, że zmieni Brighton na Leicester City. Tam też miała zostać dopięta wymiana. Gdzieś tam w ofercie miał być Kiernan Dewsbury Hall. Chyba nawet powinien iść do Chelsea.
Oj, musiałbym sobie lepiej to odwinąć, ale był w to wszystko zamieszany Kiernan Dewsbury-Hall i Jakub Moder. Był już blisko Leicester, ale coś się wysypało i niestety nie doszło to do skutku, a Leicester to oczywiście Beniaminek Premier League powracający po rocznej pauzie. No i także Jakub Kiwior jest na wylocie z Arsenalu, bo Arsenal jest już tyle od dopięcia Riccardo Calafiorego, który zanotował dosyć dobre euro, ale wiemy, że Włosi nie obronią Mistrzostwa Europy, odpadli już na etapie 1/8 ze Szwajcarią. Natomiast Kiwior jest na celowniku wszystkich topowych włoskich zespołów, m.in. Interu właśnie, Milanu, a także Juventusu. I Juventus miał nawet już złożyć ofertę wypożyczenia, a Kiwior jest na szczycie listy życzeń Milanu. Czy Państwa zdaniem Jakub Kiwior powinien przenosić się z powrotem do Włoch? No, nie wiem, nie wiem, ale naprawdę byłby to ciekawy kierunek, szczególnie Inter, bo mógłby sobie grać właśnie z Piotrem Zielińskim w jednym zespole, a raczej miejsca w północnym Londynie nie będzie zbytnio dla niego, chyba że z drużyną pożegna się Oleksandr Zinczenko. Nie wiemy, co siedzi w głowie Mikela Artety i zarządu Arsenalu, a ja już będę powoli kończył. Jeszcze raz bardzo dziękuję za prześledzenie całej serii felietonów z piłką w eter. Kłaniam się nisko. Piotr Sornat. Życzę udanego okresu wakacyjnego i zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę, żeby śledzić przyszłe materiały na kanale Sportowa TV.